Cześć, siemanko, to jest trzeci odcinek z Hero Zero. W dzisiejszym odcinku pozdrawiam naszą nową drużynę The Dark Fighters. Zapraszają od 150 poziomu, ale mnie wzięli, bo mnie bardzo dobrze znają. Może przez to, że nagrywam na YouTube. Następny odcinek będzie już jutro. Teraz będę nagrywał odcinki 5-minutowe, bo kamerkę, no wiecie, trochę mi zawala. No i tak, pokażę wam teraz moje statystyki. 1123, jeśli nie widzicie, 1290, 1259, 1522, 1098, bo doszłem do The Dark. Dobrze, już piszę. No i dobrze, pozdrowiłem już naszą drużynę. Pozdrawiam Garfield One. Bardzo zapraszamy do drużyny, 150 level. Mnie wzięli, bo jestem bardzo znany u nich, więc ja się nie dziwię, że mnie wzięli. Przemek 50 pozdrawiam, Henio 11 pozdrawiam. Dobre statystyki jak na taki poziom. Lukasa pozdrawiam, przed chwilą przekazał oponki. KKK6 też pozdrawiam. Największy poziom w naszej drużynie. XLif 3R pozdrawiam. Zabia 18 pozdrawiam. Dobre statystyki. Hardkorowy Kuba pozdrawiam. Ja jestem Jakub 60 oczywiście. Cyśka pozdrawiam. Zaraz przeczytam, bo nie widzę. Marcin Kozak 19 951 pozdrawiam. Jak wrzucę na YouTube'a, pewnie będę miał same łapki w górę, bo oni mnie bardzo lubią, może mają też YouTube. Pozdrawiam bardzo miło i serdecznie. Też Czarna 123. Pozdrawiam Juliana. Pozdrawiam. Czantona 1. Pozdrawiam. Zeros. Pozdrawiam. Dobre staty. Walecie w buta. Pozdrawiam. No fajna nazwa. Lexon. Pozdrawiam. Dobre staty, ale ja mam chyba lepsze. Maniek 123 4 11. Pozdrawiam. Borsuk SB. Pozdrawiam. Farelek. Pozdrawiam.
Siebie ominę. Chata, pozdrawiam. I chyba tu, nie, to wszyscy. No i tak jak mówiłem, zrobimy może sobie jedno zadanie nadzwyczajne, tylko zobaczę, jaki jestem. Dobrze. Nie wiem, które zrobię. Może to zrobię. O, tutaj. O, udało się bez problemu. Zrobię mój trik. To założę. To sprzedam. To ściągnę. I zrobię drugie zadanie nadzwyczajne. Pominę i przegraliśmy. No niestety było bardzo blisko, ale i tak jesteśmy.